Wszyscy ludzie myślą cały czas. Myślimy w domu, w szkole, w pracy, na spacerze. Myślimy, bo to jest nam potrzebne do wykonywania przeróżnych czynności. Potrzebne jest nam do tego, by się porozumiewać. Potrzebne jest, by sobie planować nasze działania, na przykład to, co będziemy robić po południu albo w sobotę i w niedzielę, które mamy wolne. Myślimy też, i to całkiem, całkiem sporo, gdy mamy się uporać z zadaniem domowym zadanym w szkole. No i też myślimy, by coś wytworzyć, jakieś dzieło. Może to być obraz, opowiadanie, może to być jakaś historia albo prezent dla kogoś. Myślenie jest nam potrzebne. I choć czasami wydaje nam się, że nie jesteśmy w stanie nic wymyślić, głowa do góry, myślenie można trenować. Naukowcy odkryli, że myślenie składa się z różnych dyscyplin, nazwali je zdolnościami. Podobnie jak trenujemy biegi i skoki, tak samo możemy trenować zdolności naszych głów. Jednym ze sposobów trenowania myślenia jest trening twórczego myślenia. Jak każdy trening, trening twórczości możemy zacząć od rozgrzewki. Rozgrzewka to krótkie i proste pytanie, na które staramy się znaleźć jak najwięcej odpowiedzi. Przykładem takiego pytania może być, co jest zielone, albo co robi deszcz. Podobnie jak w sporcie, aby uzyskać dobry efekt naszego treningu myślenia, potrzebne jest systematyczne trenowanie. Myślmy więc dużo i często. W treningu myślenia ważne są też inne zasady. Na przykład im więcej, tym lepiej. Starajmy się zawsze wymyślać jak najwięcej pomysłów. Inną taką zasadą jest wymyślanie pomysłów, które nas bawią, śmieszą. Mogą to być niezwykłe tematy, albo jakieś ulubione, czekolada, zieloni kosmici, albo może jakieś żaby, które potrafią śpiewać. Staramy się w treningu myślenia nie powtarzać pomysłów słyszanych od innych. Staramy się, aby były to nasze własne pomysły, nawet gdy cała grupa koleżanek i kolegów ma odmienne zdanie na jakiś temat. O ludziach świetnie wytrenowanych w myśleniu mówimy, że są twórczy albo kreatywni. Wielu takich ludzi to prawdziwi mistrzowie, poeci, pisarze, artyści, malarze, kompozytorzy i wynalazcy. Oni też bardzo dużo czasu spędzili na trenowaniu myślenia. Dużo poważnych, dorosłych ludzi bierze udział w treningach twórczości. Bo po co ćwiczyć myślenie? Po to, by poradzić sobie z różnymi zadaniami. Po to, by zmieniać rzeczy, które nam się wcale nie podobają. Albo po to, by wymyślić coś fajnego, coś nowego, innego niż dotychczas. Jakieś opowiadanie, rym, wierszyk, piosenkę, a może ciekawy prezent. Jest dużo różnych sposobów, by ćwiczyć myślenie. Niektóre z nich poznacie na zajęciach.